Siemano wędkarze Jerry. Piątek, krótki wypad popołudniowy do wieczora, a nawet może po zmierzchu. Będziemy latać dzisiaj za okoniem, miejmy nadzieję w okolicach 50 cm. Standardowe nasze miejsce na takie duże okonie. Chwilkę porzucamy, 4-5 godzinek mamy, jestem ze Stefanem. Oj, oj. <laughs> I to tyle. Mamy mało czasu, więc zanudzać nie będziemy. Postaramy się coś nagrać. Jakieś fajne przebitki z nadwody. I miejmy nadzieję oczywiście, że wyjedzie jakaś rybka. Pokażemy Wam, myślę na koniec mamy lampę, na koniec Wam pokażę nasze zestawy, przynęty, na jakie łapaliśmy. No i tyle. Do zobaczyska nad wodą. Mamy pierwszą rybkę. Przy samym prawie brzegu wziął. Także już wypadł na plus. No, 40 ma. Oj, spiął się! Aaaa! Stoi? Widzisz go? Tak?
No to tak.
Na pewno stoi?
Teraz tak. Ale no.
Czekaj, ja mu spróbuję mu podrzucić, ale on teraz już jak się ukuł, to już nie weźmie. Widzisz go?
Już teraz nie. Ale troszeczkę stał. Ten dosyć jest
Ale szkoda, no.
ładna ryba.
No 40 plus. Takiego złapiesz dzisiaj, zobaczysz. Nie wiem, czy widziałeś, nie widziałeś brania.
Znaczy no tak. Część widziałem.
Kolejny rzut po rybce straconej, ale myślę, że chociaż wiry w wodzie było widać. Taka 40 bite miała. No ale niestety spięła się. Myślę, że hamulec miałem troszeczkę za mocno ustawiony i nie chciałem też jej za mocno ciągnąć i oddawałem wędką. I w pewnym momencie ciężarek, który jest założony na fluokarbonie, dał jej za dużo luzu. No i niestety spadła, ale walczymy dalej. Kolejny był rzut i kolejne branie.
Tym razem zostawię Wam kamerę włączoną. Może uda się nagrać branie. Dwa brania, jedna rybka była na wędce, spadła. No i jedno branko niewcięte niestety. Myślę, że się trochę pospieszyłem. Trzeba jednak je przeczekać, niech one głębiej sobie to zażrą. Ale dobrze, że wiemy, że żerują. W jednym miejscu dwa brania. I to i widziałem na wędce, i czułem. No teraz masz cały czas właśnie dobrze napiętą, nie? O.
Staram się wyciągać wnioski.
Nie możesz za bardzo efektownie, bo ci się, ostro, bo ci się zrobi luz na plecionce, nie? A to o to chodzi, widzisz, ja cały czas staram się, nawet jak podwijam korbką, to idę z wędką do przodu, nie? Żeby na napiętej cały czas było.
Nie, nie, ja tak nawet nigdy nie ten, wiesz.
O, branie!
Nie.
Jest rybka, mamy ją. Teraz jej nie odpuszczę. No i miejmy nadzieję, że to branie było widać na żywo. Bo akurat miałem włączoną kamerę. Zaraz go zobaczymy, żeby nam tylko nie uciekł. Jest piękny.
No tak.
<laughs> Myślisz ten sam? Może być, czemu nie?
Tamten wydawał się na większego, wiesz?
Ale siedzi dosyć płytko.
Ten mały.
Podbierak? Nie wiem, czy dam go radę ręką wyciągnąć, ale spróbuję. Masz? Dobra. Dobra, dzięki. Podbierak co prawda nie spinningowy, ale...
Albo podbieramy.
No to co? Myślę, że w tym momencie nie będziemy go ważyć, mierzyć. Wrzucimy go do tego pływającego podbieraka i żeby nie odpuszczać innych okoni, spróbujemy jeszcze coś złowić i przy wypuszczaniu wam nagramy. Ale jest piękny. Mamy rybkę na brzegu, mierzymy ją i lecimy dalej. Ja obstawiam na tak, chociaż może trochę się... Widzicie to? Pokaż, Stefan, bliżej. Wiesz, od czego to jest? Od raczków. Żerują na raczkach i od skorupy raka łapią kolor. Taka ciekawa, ole jest obżarty. Nie no, nie, coś niesamowitego, jak jest obżarty. Mierzymy. Kostka 0. Nie no, to się przeliczyłem. 43. Tak, 43 cm.
Taki gość piękny. Dobra, zaraz nagramy wam wypuszczanie, tylko krótka sesja jeszcze. I wypuszczanie. Udało się zaciąć kolejną rybkę. Okonek, nieduży, ale waleczny. Tak. To aktor, aktor pod kamerę. Chociaż no, ja wiem, czy taki nieduży. 40 będzie miał. O, ale piękny, większy nawet. Większy od tamtego. Jaki ja chyba mam rekord! Jezus Maria! Jo! Jaki piękny, nie? Jo! Jo! Ale olbrzym! No i trzeba to uwiecznić. Widzieliście hol, już wam pokazujemy rybkę, jest 0. Tak? Ogonek 53. Popatrzcie tylko na to. Bestia, to jest po prostu bestia. Przepiękny.
O, piękna.
Przepiękna bestia. Postaw się, kolego. Nie chcę się postawić. Szkoda, bo byłoby... Jezu. Widać mnie w ogóle w kamerze?
Mhm.
Jezu, piękny kolego, postaw się. Rekord 53 cm. Zabrakło mi centymetra do rekordu Holandii.
No.
53. Jezu, tydzień temu szczupak 105 PB i teraz PB okonia. Dobra, sesja krótka, wrzucimy go do podbieraka i przy wypuszczaniu jeszcze go wam pokażemy. Popatrzcie. Zważymy go jeszcze może na koniec. Piękny.
Jest już trochę ciemno, boimy się, że zaraz zrobi się jeszcze ciemniej, nie będzie nic widać. Mamy co prawda lampę, ale tu nic nie bierze. W tym miejscu przechodzimy dalej, wypuścimy go. Wypuścimy go, pokażemy jeszcze raz. 53 cm. Nowy mój rekord. Jest piękny, gruby, napchany raczkami. Podejrzewam, bo też widać przy płetwie ogonowej. Nie wiem, czy to będzie widać w tym świetle. Ma pomarańczowe takie przebarwienia, więc najprawdopodobniej i na pewno, nie najprawdopodobniej, na pewno żerują na raczkach. Widać to? Powinno być widać. Popatrzcie, no bestia. Po prostu bestia. Dobra, puszczamy go. Niech wraca. Poszedł pięknie.
No, porządnie.
Elegancko. Porządnie, porządnie.
W tym momencie miało znajdować się zakończenie filmu, lecz nagrało się w nieodpowiednim formacie i nie byliśmy w stanie wrzucić go do zakończenia filmu. Zostawiamy Was na sam koniec ze zdjęciem tego pięknego okonia, którego udało się złapać tego dnia. I cóż, ruszajcie nad wodę, machajcie wędą, ryby będą, niech moc będzie z Wami. Zapraszamy do lajkowania, zostawiania komentarzy. No i co, do zobaczenia na następnym filmie. Niech moc będzie z Wami. Siema.